Ściągnęłam pierścionki, żeby w pierścionkach tego ciasta nie wyrabiać. Bo mam taki jeden, co sobie kupiłam sama, a drugi mam zaręczynowy. I wsadziłam je sobie do kieszeni, ale myślę, nie, bo z kieszeni mi wypadnie. I wyciągając z kieszeni, zaręczynowy pierścionek mi wyleciał.
Pierścionek zgubiłam.
I szukam, szukam, już mi łzy też zaczęły lecieć, bo się tak zestresowałam. Myślę, Matko Święta, no nie będę gotować, dopóki nie znajdę tego pierścionka.
O nie.
Co się stało?
Pierścionek zgubiłam.
Dobra, Ania, nie szukaj teraz pierścionka, tylko gotuj.
To, ale to jest zaręczynowy, Marlena. Aha.
O Jezu, to szukaj. Ale nikt go nie weźmie, jak tu spadł nawet.
Ale ja go nie znajdę, jak on mi spadł.
Ania, gotuj! Pierścionek ci kupi, a MasterChefa drugi raz nie wygrasz.
Chwila i operator kamery mówi, tu jest.
Tu, mam.
Masz! Boże! Jest, jest, jest.
Chodź, wracaj tam.
Bardzo się cieszę, że był tu Jan Paweł II. Myślę, że też pomógł mi znaleźć pierścionek.
Dziękuję, stawiam browara kamerzyście. Operatorowi, przepraszam, stawiam browara operatorowi.